Krasnal Hałabała, patron nasz i przyjazny skrzat, z nowymi oddziałami przedszkolnymi wyruszył w wielki świat. Niespodziankę przygotował. Pierwszy oddział w szkole podstawowej w Słocinie ulokował. Następne zuchy do Grąblewa pojechały i tam już szkolny świat poznały. Szkoła podstawowa nr 4 w Grodzisku także przyjaciół naszych gości. Wszyscy są z tego dumni i radośni. Również szkoła podstawowa numer 1 nam sprzyja. Tutaj niejeden przyszły uczeń skrzydła swe rozwija. A tam, kochani, to nie żarty ani bajki. Nasz kolega Bartek czyta nam bajki. Przedszkolaki doskonale wiedzą, jak do szkoły trafić bezpiecznie i jak literek uczyć się grzecznie. Co dzień rano do przedszkola maszerują. Czego się nauczą, teraz się dowiemy. Pogromcy zarazków, Kubusiowi przyjaciele natury, czyste powietrze wokół nas. Cała Polska czyta dzieciom, to nam hasła dobrze znane i od lat pielęgnowane. Mały odkrywca, z nim rzecz niesłychana, nauczył nas czytać i rozumieć wiele i tak zostaliśmy jego wiernym przyjacielem. Kiedy trzeba, pomagamy, bo serduszka dobre mamy. Pan policjant ostrzega, a strażak informuje. Ratownik medyczny wskazówek udziela, a higienistka szkolna nas przygotuje, gdzie szukać pomocy, jeśli jej ktoś potrzebuje. Szkolni nauczyciele już na nas czekają, pełni niecierpliwości często nas odwiedzają. Nowej przygody wcale się nie obawiamy, bo już doświadczenie spore mamy. Mam 6 lat, chcę poznawać świat. Naszym rodzicom hasło dobrze znane, rozważane, omawiane, przemyślane. Mądre decyzje psychoterapeuta z Akademii Nauki wspiera, razem z rodzicami najlepsze rozwiązania wybiera. Nasza pani dyrektor, zgodnie z panią burmistrz, słuszną tezę głosi, iż każde dziecko o wiedzę aż się prosi. Dyrektorzy, nauczyciele do szkół zapraszają, gdzie starsi koledzy już na nas czekają. Pan burmistrz również pomocną dłoń podaje. Na dobry start w szkole tornistry rozdaje. Krasnal Hałabała uśmiechnięty i zadowolony, zna już dzieci z innej strony. Niespodziankę zrobić chciały, co myślały, wyśpiewały.
Do szkoły też chciałbym iść prędzej, bo dla mnie szkoła to nieznany wielki świat i nowy etap w moim młodym życiu. Ja chcę po szkołach czytać wiedzę, zgłębiać czar. Chcę tak Skakać i się uczyć liczyć, bo tak bardzo chcę, tak bardzo chcę do szkoły iść. Ja do szkoły chcę przekroczyć mig jej tajne progi, by już właśnie tam znaleźć smak, poznaję rzeczy nowe. Ja do szkoły chcę przekroczyć mig jej tajne progi, by już właśnie tam znaleźć wiedzy smak, poznają rzeczy nowe. O, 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 o. O, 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 o.